Rodzice zainteresowani szczepieniem swoich dzieci przeciwko pneumokokom lub wirusowi HPV mogą zgłaszać się już dziś do poszczególnych realizatorów programów. Wszystkie szczepienia i prowadzone badania są całkowicie bezpłatne. Program zapobiegania czynnikom raka szyjki macicy poprzez szczepienia przeciw wirusowi HPV skierowany jest do dziewczynek w wieku 12 lat, mieszkających na terenie Jeleniej Góry oraz przebywających w placówkach opiekuńczo-wychowawczych. Szczepienia przeciw wirusowi HPV wykonuje NZOZ Przychodnia Zabobrze.
Akcje profilaktyczne mają na celu poprawę zdrowia, zapobieganie chorobom, jak również zapobieganie pogłębiającym się wadom wzroku. Jeśli chodzi o szczepienia HPV, zapobiegania czynnikom raka szyjki macicy poprzez szczepienie przeciw wirusowi HPV, podlegają mu dziewczęta w wieku 12 lat, czyli rocznik 2001 i wykonuje je, te szczepienia wykonuje przychodnia Zabobrze przy ulicy Ogińskiego. Planujemy, chcielibyśmy zaszczepić wszystkie dziewczęta, ale z różnych przyczyn nie jest to możliwe i liczymy, że na poziomie 70% populacji, czyli około 190-200 dziewcząt zostanie zaszczepionych.
Szczepienia odbywają się przez cały rok. Wystarczy, że rodzice zgłoszą się do przychodni, które realizują, zostały wybrane jako realizatorzy programów. Z książeczką zdrowia dziecka. Najlepiej zadzwonić, umówić się telefonicznie na wizytę, ponieważ dziecko przed każdym szczepieniem jest badane przez lekarza.
Natomiast program profilaktyki zakażeń pneumokokowych skierowany jest do małych dzieci. Szczepienia przeciw pneumokokom wykonują Centrum Pulmonologii i Alergologii w Karpaczu oraz POZ Orle przy ulicy Cieplickiej 83A. W tym roku planowane jest zaszczepienie prawie 400 dzieci.
Prowadzone są dla dzieci w wieku od 24 do 36 miesięcy. Planujemy zaszczepienie około 380 dzieci, co stanowi około 50% populacji.
Profilaktyka jest najważniejsza, ważniejsza niż leczenie, ponieważ skutki i koszty leczenia są dużo wyższe niż profilaktyka. Dlatego programy realizujemy od 2002 roku. Te, które są realizowane w tym roku, są realizowane od 2009. Cieszą się stosunkowo dobrą, wysoką wyszczepialnością.
Trzecim realizowanym zadaniem jest program Ratujmy Dzieciom Wzrok, który jest prowadzony wspólnie z jeleniogórskimi zakładami optycznymi. W tym roku na realizację wszystkich trzech zadań miasto przeznaczy 240 tysięcy złotych. 19 lutego o godzinie 17 w szkole podstawowej nr 11 w Jeleniej Górze zorganizowane zostanie spotkanie z lekarzem medycyny Michałem Maciejewskim, ginekologiem, onkologiem z Dolnośląskiego Centrum Onkologii. Podczas spotkania będzie można uzyskać dodatkowe informacje na temat profilaktyki i szczepień przeciw wirusowi HPV.